Kaczyński o protestach rolników. Ukraińcy muszą to zrozumieć. Jarosław Kaczyński pojawił się w niedzielę, 25 lutego, w Leżajsku. Prezes Prawa i Sprawiedliwości odniósł się do palącego problemu polskich rolników. Zapowiedział konieczność podpisania traktatu z Ukrainą w tej sprawie. Politycy PiS kontynuują objazd po Polsce przed zbliżającymi się wyborami samorządowymi. W niedzielę zawitali, z prezesem swojej partii na czele, na Podkarpacie. Leżajsk. Jarosław Kaczyński o protestach rolników. Lider Prawa i Sprawiedliwości stwierdził, że po zakończeniu wojny w Ukrainie, z naszym wschodnim sąsiadem będzie potrzeba podpisania traktatu, który uporządkowuje sprawę handlu produktami rolniczymi. Nasi ukraińscy sojusznicy, a mam nadzieję, że będzie można mówić, że przyjaciele, muszą to zrozumieć. Rynek na ich produkty rolnicze w wielu częściach świata, przede wszystkim Afryce, jest ogromny, powiedział Kaczyński. Oni mogą eksportować i mogą eksportować tranzytem przez Polskę, ale nie po to, żeby tutaj sprzedawać. To jest problem do rozwiązania, problem, z którym nie pomaga nam Unia Europejska, stwierdził prezes PiS. Zaznaczył, że rząd Donalda Tuska nie robi nic, aby ten problem uregulować. Prezes PiS o środkach z KPO, i tak musieliby je nam dać. Kaczyński odniósł się także do środków, jakie trafią do Polski w ramach Funduszu Odbudowy i Sprawiedliwości UE. 137 miliardów euro to dużo i my się cieszymy, że one tu spływają, ale tylko jeden program, o którym tu wspominałem, czyli program związany z budynkami, to jest więcej niż 137 miliardów euro, powiedział prezes PiS. Pamiętajcie Państwo, zamienił stryjek siekierkę na kijek. Tak, te pieniądze, a jednocześnie twarda obrona przed szaleństwem Zielonego Ładu i innymi szaleństwami, to byłaby rzeczywiście istotna, chociaż coraz mniej istotna pomoc dla Polski, ocenił.
Zdaniem szefa PiS coraz mniej istotna, bo jesteśmy sami coraz bogatsi i te sumy stanowią coraz mniejszą część naszych inwestycji, naszych możliwości. Ale się na pewno przydadzą, dodał. Według Kaczyńskiego to jest coś, co nam się należało i czego nam nie dawano z powodów czysto politycznych po to, żeby zmienić rząd. Jego zdaniem to jest łamanie zasad Unii Europejskiej i my będziemy twardo dążyć, i dziś jest na to szansa, bo budzi się Europa, budzi się ta prawa strona Europy. Jest na to szansa, żeby Unia Europejska się zmieniła. I to też jest część naszego planu, Unia Europejska tak, ale Unia Europejskich Wolnych Narodów, a Polska Wolnych Polaków, podkreślił Kaczyński.